Hejka wszystkim, witam na kanale Lex Roblox z Janem, ale Jana nie ma, bo ma biegunkę i siedzi od 2 godzin na kiblu. Jest z nami Szymon, który świruje od kilku minut.
Dzień dobry.
No, zaraz zginę! Widzowie! Pomoc, on mnie gnębi.
Nie mogę?
Nie, nie możesz mnie gnębić.
Moje drewno! A, nie! A powiem.
Także Jana dzisiaj nie będzie, bo biegunki dostał. Trzeciego stopnia.
To są stopnie w biegunce?
<laughs> Nie wiem.
Ja myślę, że nie ma.
<laughs> Nie ma, wiem, tylko tak humorystycznie, bo nasz kanał, słuchajcie widzowie, to ma być po prostu śmiech, zabawa i sranie, wiecie? Jak na przykład jesteście na kiblu i robić?
Nie? To zobaczę, to pokażę ci, co to jest śmiech.
Nie, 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 nie.
Tak.
Nie, ja tu oświetlam wioskę.
A, to jest śmiech. A,
Chyba psycholog.
spalisz się.
Chyba psycholog.
Kurde. Nie spaliła się. Dobra, no to idę cię wybić jeszcze.
Widzowie, ja im mówiłam, że jak mamy nagrywać, to niech oni nie zabijają, żeby nie było, że jesteśmy jakoś chorzy psychicznie, ale w sumie no.
Nie jesteś psychiczna.
Dzień dobry. Co tam? Jak tam?
O Boże, przecież ty masz biegunkę.
Co robicie?
Gramy, nagrywamy na YouTube'a.
Co robicie?
Na YouTube jesteśmy, elo.
Beze mnie?
No przecież ty masz biegunkę.
Powiedziałem, że zaraz będę.
Ty masz biegunkę, sam powiedziałeś nam.
A, tak, mam. Dopiero co wróciłem.
<laughs>
Dobra, czekajcie. Ze dwóch.
Ja nie mogę.
Dobra, blondyna!
Boże.
Kusza! Kusza time!
Wróciłem, źle się podtarłem i mnie dupa piecze.
Dupa cię piecze? Pieczek?
Tak, źle się podtarłem.
Widzowie, ja tego nie wytnę, bo nie potrafię jak coś.
Kurde, ale lagi.
<laughs> Ej, pokażemy im twoją piwnicę. <laughs>
Nie, nie pokazujemy żadnej piwnicy. Nie!
Ogólnie to jest sklep. Takie, patrzcie, i tutaj jak na przykład mówią, że kradzież jakiegoś ma, to można kogoś okraść.
Ale ty jesteś taf, Szymek, ale ty jesteś taf.
Co ja zrobiłem?
Każdy chce być jak ty.
Co ja zrobiłem niby takiego?
Myślisz, że jesteś taf, zabijesz mnie mejsikiem. Lecę w dupę poduszkę i wtedy się se pogrzebaj. Ty, bo zgubiłem trójząb.
Ogólnie widzowie, ja dam im fajny pomysł, ale oni się nie
Ja nie mówię, że jestem tam.
Ale się tak
zgodzili.
No
zachowuję.
No cicho, boś naprawdę, bo mnie wkurzasz.
Ja im dam super pomysł, oni się nie zgodzili.
Dziunia!
<laughs> Co ty mówisz?
Dziunia!
<laughs>
Dziunia, słuchaj mnie. Każdy twój pomysł to jest zły pomysł, Dziunia.
Ja nie mam.
Nieprawda. To było z wami, ale oni się nie zgodzili.
Prawda. Ona chciała, żeby się przebrał w Hello Kitty.
<laughs> Co? Ja chciałam, żeby
Poczekajcie.
Ty, bo tu coś mnie bije!
się z nami... Ja chciałam... O, to jest ten od Endermana. Ja chciałam, żeby się z nami grał na serwerze, ale oni się nie zgodzili.
I chciała mnie mieć w stroju Hello Kitty, żebym tańczył nia i ci giga.
Ja się zgadzam.
Widzowie, jak to tam prawa autorskie, to
Na moim kanale będę nagrywał za niedługo. Tylko że muszę OBS-a ogarnąć, bo świruje mi, no który mnie pacnął.
Sorry. No chciałam zrobić zombiego!
Chodź tu.
Powiedział Hello Kitty!
A tak ogólnie, widzowie.
Ktoś powiedział coś... Powiedział coś o Hello Kitty!
O kurde, ale ty jesteś!
<laughs> Boże!
Co się strasz?
Widzowie, prowadzimy was po wiosce. Tu się zaczyna wioska. I idziemy tędy. Ogólnie zgadnijcie, gdzie jest mój dom. Zgadnijcie, który to mój dom.
Super.
No dobrze, zgadnijcie, to jest mój dom. Oni się ze mnie śmieją. To jest mój pies.
No bo
Z brzozy!
A tu jest mój kot.
Zbudowała z brzozy. Fuj.
No to jest piękne drzewo.
A Szymek ma dom jakieś kurde 3 kulki na sobie.
<laughs>
Ja idę do siebie. Zamykam się w sobie, idę płakać w kąciku.
To jest mój ogródek.
Ja budowałem ten dom? Ja tego domu nie budowałem. Ja tam w ogóle prawie nie jestem.
Ogólnie tam on Szymon ma jakiegoś gnojka małego.
No bo ty u mnie w piwnicy siedzisz, dziadzie.
<laughs> Szymon ma na chacie sobie.
Nie, ja siedzę w innej wiosce i traduję się z moimi villagerami.
To jest jakiś mały, nie wiem, skrzacik. I on tutaj coś mu robi.
Czy ty poszłaś do mnie do domu i zobaczyłaś mojego downa?
<laughs> Tutaj ma...
Jan ma debilka, ja mam downa.
<laughs> Czyli dwa słowa oznaczające was.
Ej, nie! To tak brzmi. Jan ma debilka, a ja mam downa. Jak dumny z ciebie.
To jest ogólnie
Dumny z ciebie jest, jak to wymawia.
ogólnie ogłoszenie i nikt się na razie nie zgłosił, ale ogólnie, dobra, to jest dom takiego Filipa. Zobaczymy, czy on będzie chciał ogólnie z nami nagrywać, tak?
Jan na lover, jeden o dzieci, on nie, on się lekko obraził.
Za co?
Za?
To jest mój sklep.
A ty kto jesteś? A nie, to szkielet.
To jest sklep Jana. To jest Beacon. To jest dom tego Jana Lover, coś tam. To jest... Nie pokażę wam.
Jeden.
To jest stary dom menadżera wioski. To jest jakiś, nie wiem, kolejny jakiś ten.
Tą pracę robić, albo cię zabijam.
Tam jest Maniek.
To niech se będzie Maniek. Ja na niego mówię Maciek.
Masz problem do Mańka?
Tutaj jest...
Masz problem do Mańka? Masz
Nie mam
Ja?
problem do Mańka?
problemu.
Masz problem do
Nie mam problemu!
Ja?
Mańka?
To jest piwnica, on nie pozwala wam jej pokazać, ale to oprowadzam po wiosce.
Dobra, właśnie nie. Właśnie nie. Zapraszam.
To jest wioska.
Tutaj.
Ja ogólnie sama to budowałam, on tylko sobie udekorował. I to wszystko ja zrobiłam. To jest ten debilek, tak?
Ale ty nie zbudowałeś, ty tylko tutaj te pomieszczenia z tej komnaty zrobiłaś, a ja reszty tu wyremontowałam, a więc się cicho, Dziunia.
No tak. O! I tutaj ma osadników. Chwila. O.
Chodzi ci o moich niewolników?
<laughs> On ich gnębi, widzowie.
Nie, nie gnębię ich, oni są karmieni. Raz na ruski rok, ale karmieni.
<laughs> Wypuszczę ich kiedyś tam, znaczy co?
O ty! Dobra! Dość tego, chodź tu, Dziunia. Dość mam tego! Koniec!
Slash.
I to było na tyle.
I to jest praktycznie... Nie, to jest jeszcze...
I to było na tyle z życia Lenki. Woohoo! Możemy tańczyć.
Macie salon.
Sroczka mi wraca.
Ej, nie macie...
Ej, co to jest lur? Co daje enchant lur?
Na wędkę.
Nie wiem.
Na mędkę.
Ej, dobra. Nie macie psychy, chłopaki.
Na wędkę.
Dać sobie pick me skina.
Nie, zostaję.
Ja nie mam?
To jest kolejny sklep, a to jest basen, którego ja zrobiłam sama z kurczakiem i z aksolotlem, którego dodaliśmy.
To jest mój aksolotl.
No to on się może w mojej...
Ma na imię Maciuś.
<laughs>
A tam jest Mariusz.
Tam jest kolejka.
A Mariusz tam lata. A to jest mój sklep z butelką.
<laughs>
Sklep butelka.
Pokażemy wam go. Ogólnie ja chciałam, żebyście z nami tutaj grali, ale oni się nie zgodzili.
Mówisz to już drugi raz.
Ja się zgadzam.
Alzheimera? Ja nie.
Dobra, dwa głosy przeciwko jednemu. Dobra, macie pokazać mi...
Chodzi ci jeden głos na jednego?
Dobra. <laughs> Ej, wywalił nas. Widzicie, widzowie.
Dobra.
Ale dobra, nie macie psychy, dać sobie pick me skina.
Dziunia. Nie mam.
To przyjdź do wioski, to przyjdź do drugiej wioski i zobacz, co zrobiłem.
Zabijecie! Zabijecie!
<laughs>
Ale mam lagi!
On tak od kilku godzin marudzi, że ma lagi, a tak serio ich pewnie nie ma, tylko marudzi. <laughs> Bo sraka.
Mam.
Ej, nie ma wagonika. Widzowie, no nie będę.
Jasiek, using slash, slash, slash! No.
Dobrze nie wziąłeś tego drugiego mieczyka, który też ma bardzo walniętą nazwę, widzowie, ale ile on już trwa ten filmik? Nie wiem.
Chodzi ci o moje pał, pał, pał?
O to mi chodziło.
Oczywiście, że tego użyję. To nie jest miecz.
<laughs>
To nie jest miecz. A nie chodzi ci o miecz Filipka? Los Peltalat?
Oni się chyba tego Paliona naoglądali.
Chodźmy. To nie jest Palion, to jest Aberka. Aberka i Bobuś.
<laughs> Widzowie.
Ojeju. Ej, ja właśnie dostałem od mamy ten, takie pyszne ten, ziemniaki serowe.
Fuj.
Potem się debicie, że ma sroczkę.
<laughs>
Niam, niam.
Widzowie, następny filmik będzie może sprowadzimy tu kogoś z was.
Nie ma watna.
No czemu? Takiego fajnego byś miał Mańka kolejnego może. Jak ktoś jest Mańkiem albo Maciusiem, pozdrawiamy serdecznie.
Zbieramy małych maciusiów.
Biedne zwierzęta.
No zamknij mordę.
Widzowie, fajnie było, gdyby się spotkali.
To jest mój drugi raz.
Widzowie, fajnie gdyby
To jest mój drugi... Dobra, się cicho, ja gadam. To jest mój drugi raz na tym kanale, ale drugi raz wyszłem starszy i wyszłem mądrzejszy.
Trzeci raz.
Robią dzieci!
Nie dam się nabrać. Dawaj moje pieniądze, nie moje!
Ja nienawidzę, że robią bobo!
Szymek,
Ogólnie naszego kolejnego członka tej wioski, to się
nie obchodzi mnie, że masz bobo.
Ty, bo im się chyba nie udało.
Nie będzie żadnego kolejnego.
to ten.
Ty, bo im się coś nie udało.
Żeby pomyślała, że ja jestem Lena. A gdzie ty jesteś?
Niestety, łóżka do bebe nie miałem.
Ja w drugiej wiosce jestem. Na zdrowie.
Dziękuję. O, nauczyła się.
Jest.
Na zdrowie.
Teraz już nie robi fuj, fuj, ble.
No, nareszcie.
Ona teraz na zdrowie, kulturalnie.
No właśnie, jak ja, bo jest no ten, bo jest na
Po męsku.
O!
odcinku, no ona się podlizuje tylko.
Nie, nie dostaniesz kolejnego subskrybera.
Widzowie!
Starczy ci już.
Patrzcie, pokaż skina!
Ty się teraz robi tak chodzić.
No idę.
No za tobą jestem!
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
<laughs> A to miał być jakiś piknik skin, a nie żółwik.
<laughs> No jestem tobą. Ale ty już masz pick me skina. Ty jesteś pick me, tak? Tak? Ty, bo ona mnie robi. Ej ty, ja nie mam jedzenia? Ja nie mam jedzenia, weź, bo ja cię nie dogonię, proszę, daj mi jedzenie.
Nie mam też.
Ja nie wiem jak wy, ale ja sobie robię rajda w tej wiosce.
O nie. Widzowie, on...
Mam ci pomóc?
Nie, sam sobie poradzę.
Ej.
Uciekamy, zabieramy wagonik i uciekamy.
Ale której?
Przestań na mnie pluć trochę szacunku, ty to.
Ej, bez gamy zrób.
Ty na starą To dobrze.
Ogólnie zajmowałam mu wagonik i sobie jadę teraz, więc jest super.
A, Szymek, pozdro.
Nie wiem, ale...
<laughs>
I czym wrócisz?
Pozdro.
Pozdrawiam wszystkich Maciusiów.
Widzowie.
Widzowie, i ogólnie wpadajcie też na kanał Jasek Podłoga Tesla 7, tak?
Kaleczysz moje imię.
<laughs> To tam ogólnie nie miłość
Po prostu w opisie będziecie mieli linka. Zadbam o to.
nie znajdzie.
Zabiję ci rodzinę.
Co? Ej, bez wulgaryzmów.
Znaczy co? Co? Ja nic nie powiedziałem.
To się wytnie.
Nie. Co zostanie? Jest perfekcyjny, family friendly ten.
Ogólnie. O nie, nie. Na najgorszy czas wróciłam. O, tam jest kapucinek, chłopaków.
Ej, nie pokazuj, bo zdejmą ci filmik jeszcze, będzie beka z ciebie.
<laughs> Nagramy drugi.
Wyobraź sobie, że teraz twoja mama to widzi.
Gdzie mi się... O Boże. <laughs> Co tu robi tyle wielbłądów w tym domku, Dawid?
A. Szymek! Co ja ci powiedziałem? Nie potrzebuję pomocy w moim rajdzie.
Nie, ja byłem tylko, bo enchantuję coś i nie mam tego walonego czegoś gówna.
Szymek! Nie obchodzi mnie to! Masz mi tam nie wchodzić!
Tego! No!
Nie właź mi tam!
Au! Ja tylko tylko usiłem.
Nie obchodzi mnie to! Sam se skraftuj. Trzeci raz już ci mówię. Bad boy.
Pierwszy, ale okej.
Nie.
Okay.
Nie.
But...
Nie. Bad boyu, nie wkurzaj mnie. Bo dostaniesz w mordę.
<laughs> Oj, what the fuck?
Ej, a wy nie wiedzieliście, że ogólnie stałam cicho i oni was wszyscy słyszeli.
To się wytnie.
I nagle była tak, jaka piękna pogoda.
To się wytnie, co nie?
Zarąbista.
<laughs>
Śnieży, pada i... No. Brak chęci do życia.
I sracz.
No, P. Diddy się zżygał.
Ogólnie widzowie,
Przepraszam za słownictwo.
ja bym bardzo chciała wam tutaj grać, bo ja ogólnie bardzo...
Dobra, sypał lęka! Dziękuję.
Ej, dobra, to niech oni zdecydują, czy będą chcieli z nami grać. To nie nasza decyzja, niech oni zdecydują. No, ankiecie, która będzie oczywiście po filmie.
Nie będzie żadnej okienty. Zdejmę ją.
<laughs>
Ach, ale dziady znaleźli dziurę w murze. Ale wy mądre jesteście. Wracaj tu! Alimentów nie płacisz, wracaj tu! Śmiecio! Alimentów nie płacisz! Oła!
I co teraz? I co teraz? Ale strefa! Pił, pił, pił! Szymek, przynieś mi żarcie. Padam z głodu.
Przed chwilą się na mnie darłeś.
Tak. Przynieś mi żarcie, nie?
Ja jestem w Trial Chambers.
Aha.
Widzowie.
Pamiętajcie, że was kocham.
To też. <laughs>
Tylko widzów.
I ogólnie
Podkreślam, tylko widzów. Nocne pool party!
widzowie, ogólnie, ej, będziemy prawa autorskie będziemy mieli.
Villagerow... Za co?
I ogólnie powiem wam jeszcze coś.
Jakie prawo autorskie? What the fuck, motherfucker?
Nie skomentuję. No i przez niego zapomniałem, co chciałam powiedzieć, co chciałam. O, elo, tam ktoś idzie. O, elo.
Nie.
Ej, a mogę uderzać twojego gasta przez chwilę chociaż?
Nie, nie możesz.
Bo chcę pokazać widzom najazd twój, jak sobie sam dajesz radę.
Nie trzeba. Już dupę, ale mi stąd.
Widzowie, on mi nie pozwoli.
O, jest! Świnka! Ała! Od kiedy ty to...
Widzowie.
Lena! Masz zwierzaczka! Trochę świnka cię zabiła. To nie ja, to była świnka.
Nie. To byłam agresywna ja, tak nie.
Oni robią pool party.
Co w basenie naszym siedzą?
Ta. Dzień dobry.
Ja już nie... Ej, nie zabij. Ja chcę to zobaczyć, ja chcę zobaczyć w moim basenie. Ej, jak to ja mówił, to jestem, tą świnką byłam ja, gdy jestem agresywna.
Tak. Ja się jej boję. Pomocy. Zadzwońcie na policję.
Na psy.
Ja jestem najgrzeczniejszą osobą na tym temacie.
Nie.
Co ona powiedziała?
Bo ja.
Co ona powiedziała? Co ona powiedziała?
<laughs>
Że jest najgrzeczniejsza.
Nieprawda, Szymek, ty nie jesteś. No zostaw mi!
Ale ona powiedziała, że ona jest najgrzeczniejsza.
No ty obydwaj nie jesteście.
Przepraszam, napisałam sobie. Jako jedyna jestem przeciwna kradzieży.
Jesteś Polak, jesteś z Polski. Powinnaś być za kradzieżą. To nie jest prawdziwy Polak, tak widzowie.
Ja pierdziu, ale lagi!
Dobra, nie. Nie. Brawo. O, dzień dobry.
Widzowie, ja dostaję na głowę już przez nich.
Chcę dostawaj.
A pani co? Pani jest debil? O, co tutaj? Tam.
Ogólnie widzowie, nie jest taki problem, że mnie działają na przykład takie przyciski, które mogą wam działać. Na przykład F5 czy inne.
Bo nie umiesz tego klikać.
Jezu, ona się nabrała raz, że jak klikniesz Alt F4, to dostajesz diaksy.
Nie kliknęłam Alt F4 nigdy.
Kliknęłaś.
Nie kliknęłam.
Kliknęłaś.
Wy kliknęliście.
Możliwe.
No.
A mądrzejsza nie jesteś? Dostałem Fire Resistance z Wiedźmy. Ej, co teraz? Pał! O, M, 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 M. Dawaj, pał, pał, pał!
Omówmy też, ile ma trwać ten odcinek.
Do białego rana.
Ja ich znalazłam, oni są przy mnie.
Lena ma nadzieję, że oni cię wszyscy zabiją. Taka mała nadzieja. Jezu, Szymek, ty masz taki ping.
Uciekać! Ucieczka!
Tak. Ja pewnie przez to, że...
Nocne
Holy shit.
Ej, bo będziemy mieć prawa autorskie.
No i dobrze. A co ci tin zrobią? Gawronek ci naleje?
<laughs> No wiesz, no, możliwe, że tak może zrobić, wiesz?
Ja się takiego bazgroła nie boję.
Ogólnie
Tak powiedziałem to. Powiedziałem to. I teraz ten Mike Tyson ma mi zapłacić.
Widzowie, zostawiam was na chwilę z nimi, zobaczymy, co oni będą robić.
Obiecali. O nie. Lena, weź ten. Weź włącz to pipkanie na przekleństwie. Te pi. Tylko będziesz słyszała pi. I, pi, pi, pi. Śmieciu, pi. Pi. 360. Au! Motherfuck. Dalej zero totem. Nocne pool party.
I co? Byli grzeczni?
Nie. Byliśmy najgrzeczniejsi na świecie.
Wiecie co, ja cały czas słyszałam, co wy mówicie.
Fuck, Jan.
Jakby nic nie powiedzieliśmy.
E?
Ja słyszałam.
Tak? Co się odwala?
Ogólnie widzowie, ze mną problem. Ja nie umiem montować, więc nie wiem, co zrobić.
Ty, ktoś mi zabija tych! Który to robi?
Pewnie golem.
Nie, to nie golem.
Ja jestem w Trial Chambers.
O kurde! Oni są na mob spawnerze, oni się sami zrobili.
Gdzie oni są?
Na mob spawnerze debile się zrespiły.
Ale tym twoim, tym wielkim?
Ta.
Aha.
W tym wielkim, pięknym klocu.
Właśnie widzowie.
Wracaj tu! Taki chłop do przodu.
Ej, widzowie.
Takich psiów byłeś do lania się. No i co teraz?
Dobrze, że Jan teraz nie śpiewa.
Nocne pool party!
Ale nie to... Ej, to też znalazłam!
Lena! Lena! Przyjaciela!
<laughs>
Podoba ci się?
Nie podoba mi się.
No, ty jesteś niewdzięczna, wiesz o tym? Najgrzeczniejsza na serwerze! Nawet prezentu nie umie. Nawet nie umie podziękować za prezent.
Taka najgrzeczniejsza.
No jak to by taką świnkę chciał.
Nawet nie umie podziękować za prezent.
No Boże, Boże.
Świnek nie chcesz?
Nie, bo już mam was.
Ta świnia mi przypomina ciebie.
Powiedziała to.
O ty. Jan, szykuj trumnę dla ciebie już.
Dla mnie?
No.
Ty szykuj dla siebie, Szymek już leci.
On leci z tym helikopterem takim świnką.
Ja bym z Szymkiem nie zadzierał.
Jak on jest brunetem farbowanym.
Jesteś farbowanym brunetem? Nie znam cię.
Nie, jak się umyję, to tak.
Nie znam cię.
Ja się nie farbuję. Ja się nie farbuję.
Jesteś blondynem!
Miałbym się farbował. Jestem i zawsze będę.
No jest.
No a ja wyzywasz blondynek, że są głupie.
<laughs> No tak, ale ja nie jestem blondynką, ja jestem blondyn.
No to jest to samo!
To jest różnica.
No.
<laughs> Nie! That's not the same!
No. Skąd ty się tu wziąłeś, Szymek? S, S. Nocne pool party.
No chciał być mądry, ale coś mu nie wyszło.
On nigdy mu to nie wyjdzie, BTW.
To jest prawda.
Widzowie, pomóżcie go czasami.
Czy ten pet właśnie zrespił weksy? O ty pipko.
O nie, Wex najgorsze.
No shit.
Co ten mi popu? Co ten mi popli?
Jedźcie świnki. Ogólnie widzowie, jest problem.
Motherfucker, motherfucker!
Ogólnie widzowie, nie wiem, czy będziemy kończyć ten filmik, bo on już trwa 25 minut.
No to dobra, to już wystarczy.
To dogramy jeszcze na kanał Jana.
Dogramy, jeśli mi się OBS naprawi BTW.
No to zobacz, czy się naprawi.
Nie naprawi się, bo muszę coś ogarnąć. Ty mi pomożesz w tym. A jak nie, to będę nagrywał znowu z jakiegoś gównianego gówna, które nie działa.
Także widzowie, o właśnie, mamy taki sklep.
Co?
Totem mi padł.
Nie gadaj, że ci totem padł.
Magazyn.
Mi też padł. Matching, slay!
Jan. Także widzimy się u Jana na kanale. Elo. Elo.